Dzień dobry. Z tej strony... A kurwa. Dzisiaj gramy bez pierdolenia z wujkiem Harnasiem. Wujku, możesz się przywitać.
Yo, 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 mordy.
Dzisiaj zagramy taki pierwszy mecz przyjaźni yy, oficjalny na kanale. Będziemy... Yy, naszym kontentem będzie ostre napierdalanie w gierki na telefonie.
Kurwa, mój telefon roz, rozrany harnasie.
Wujek ma, prawda, wielkie doświadczenie. Wujku, czy robisz mecz?
Wujek szukał meczu.
Wujek jest pierdolnięty, to z nim nie gadamy.
<laughs>
Yy, wujek, yy, rób mecz.
Wuja zrobił mecz.
No to jaki jest numerek wuja?
Spokojnie. zero dwa dziewiętnaście
No.
pięć dziewięć osiem pięć. Twój stary.
No i jest. Jest i wujek. Czemu jest nazwane twój stary? Ponieważ wujek jest jego wielkim kibicem, a jego stary zmaga się z alkoholizmem.
Tak jak ja.
Tak jak wujek.
Zmiany dam sześć.
Wujek próbuje coś tam poustawiać w meczu, więc będzie ciekawie.
Condition.
Na pewno nie wychodzimy. W składzie, prawda, mamy szybkiego, szybkiego pana, czarującego Afroamerykanina. Tutaj mamy Alexa Saint-Maximea, a wuja się nie spieszy z rozpoczęciem meczu, widzę.
Wuja sączy browara.
Wuja zawsze sączy browara, dlatego będzie grał troszkę lepiej. Dribbling mu się zwiększy.
Ale piłkę będzie szukał.
Tutaj, tutaj mamy, prawda, jedenastki, zaraz wszystko będzie przedstawione. Tutaj mamy takiego brodatego koziołka, nazywa się Messi. Yy, mamy imigranta z Egiptu, prawda, brazylijskiego alkoholika, hiszpańskiego trenera, prawda, mamy tutaj Giga, yy, Giga Vieira z Arsenalu, uchodźcę z Maroka, mamy Van Dijka, kurwa, kurwa dość, dość spory blok czekolady, tutaj Koulibaly, na lewej stronie gra Alaba i na środku bardzo wkurzony Niemiec Oliver Kahn.
Jebana barmańska. Kijka?
Skład wujka prezentuje się mniej więcej tak, że też ma brodatego bohatera na ataku, Prima Donne Ronaldo, mamy Diego Armando Maradonę, następny karzełek, Roba Lewandowski jeszcze z Bayernu, y, Prawda, mamy Jorginho, Pello, młody środek obrony, tak zwany Oreo, tylko bez, bez drugiego ciasteczka, Alabę i Delikta. Mamy tutaj Arnolda, Lizarazu i Casillasa, który nie ma zbyt długiego kutasa. Dobra. Zaraz zaczynamy mecz przyjaźni. Zobaczymy, kto tym razem okaże się lepszy. Wujek nie cieszy się zbyt dobrym bilansem. Tutaj mamy przebitki, ponieważ yy, wuja gra na, długi, na drugim telefonie. Póki co widok będzie z mojego meczu. Wuja może drugą połowę nagra, zobaczymy. Wuja zaczyna. Tutaj mamy Włochatego kudłacza, tutaj zaczyna mecz. Niestety coś mu nie wyszło z podaniem. Yy, wuja coś nie komentuje meczu. Mamy tutaj Giga Vieirę. Podanie do Messiego. Messi zaczyna atak. Wuja chyba słabo wejdzie w ten mecz, ale na razie jest dobrze. Biegnie tutaj nasza czekoladka. Nie dał rady. Xavi. Xavi powoli przejmuje piłkę. Tutaj oszukujemy go troszkę. Jak w skarbówce. Salah. Salah próbuje, ale niziołek na bramce jednak daje radę. Mamy rzut rożny. Wuja prawdopodobnie ustawił ten mecz na piętnaście minut. To będzie dość długi mecz. Pełny akcji na pewno. Oby nie alkoholowych.
<laughs> Idziemy na flaszkę?
Wuja prowadzi drugą połowę. Drugą połowę me meczu będzie widoczna u wuja. Na naszym wspólnym kanale chyba, albo na osobnym, zobaczymy. Wuja jeszcze musi potestować. Tutaj mamy podanie. Kurde, poprzeczka, ja pierdolę. Nie wierzę. Wuja coś taki spokojny. Wuja, co nie komentujesz?
Skupiam się.
To na chuju się skupiaj, drugą połowę ty prowadzisz.
Spokojnie.
Tutaj podajemy. Ładne podanie. Ładne podanie. Tutaj mamy podanie zajebiste za plecy. Kurwa, przejął jebany karzeł. Wcale nie naśmiewamy się z, z prawda, yy, kolorów. Tu, tutaj każdy jest równy. I na przykład taki wuja nie musi się wstydzić tego, że pije, bo to jest normalne. Tutaj idziemy dalej. O, jest Salah, elegancko. Tutaj wypuszczenie przez Messiego. Zobaczymy, co będzie z tej akcji. Tutaj Hakimi, Hakimi! Messi go zablokował. Ja pierdolę, co oni robią?
Oh yeah, bitch.
Co być? Sam jesteś kurwa być. Jak dziś...
No chodź, jak wyszkoliłem, jak w wojsku.
Tak, jak w wojsku, a puszcza... rozkładają nogi do tej obrony, jakby kurwa dziwkami byli.
Bo lubią się ruchać.
To ja się ich nie pytam, co oni tam lubią. W szatni co robią. Gay party.
Ciekawe, czy to usuną za te wyzwiska, ale nie wiem. Póki nie będzie wiele osób oglądać, to pół biedy. Tutaj przejęcie piłki. Podanie do przodu. Masturbinio. Vieira. Co on tu zrobił? Chłop. Tu jest dużo akcji. Wszystko broni ten wuja, ma szczęście. I zarazło. Idziemy dalej. Tutaj wypuszczenie.
Coś kurwa szmato odjebał.
No nie, kurwa, jebany młody gówniak. Dawaj, Alex. Cristiano Penaldo. Wcale nie jest najlepszym piłkarzem na świecie, gówno umie. Każdy o tym wie. Widać wszystko po tym, jak łatwo straci piłkę. Tutaj gramy podaniami przede wszystkim, ale nie kurwa takimi, nie takie na treningu się uczyliśmy. Tutaj Hakimi. Do Van Dijk'a, Koulibaly. Alaba. Alaba tutaj rozpoczyna jakąś akcję. Podajemy na spokojnie. Tutaj do Messiego piłka poszła. Tutaj, kurwa, nie wierzę. Idziemy dalej. Czy wuja da radę? Nie powiedziałbym. Będziemy się, będę się starał tutaj, żeby kurwa wuja nie przeszedł tego łatwo. Messi. No kur, mu zdjął z nogi jebany debil. Xavi, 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 Xavi. Kurwa. Nie wierzę. Messi, Messi nie da rady. Lewandowski gra na lewej pomocy, przypominam. Tutaj nie będzie za dobrego zgrania. Alex wypuszcza Ronaldinho? Kurwa, Casillas jest na posterunku. Dopiero dwudziesta szósta minuta meczu, a tu już dużo akcji się zdarzyło. Co prawda wujek jeszcze nie ma strzału, ale to kwestia czasu. Wujek nie jest najgorszy. Tutaj robimy na spokojnie podanie. I podanie do Messiego. Ja pierdolę.
A wuja wykorzystuje okazję. I wuja pije browara.
Ja pierdolę. Co żeście chłopaki odjebali. Tak być nie może.
Wujek gra zawsze na posterunku.
Wuja, kurwa, miał szczęście teraz. Ja pierdolę. Co się dzieje? No już, kurwa, pominę, pomijaj tego karła, ty.
Dobra, pokażmy jeszcze raz powtórkę, żeby mieli, no.
Tak, powtórkę, kurwa.
Starczy, kurwa, dobra, nie chcę się chwalić. Szmata jak chuj.
Ja pierdolę. A chciałem tylko na spokojnie rozegrać. Widzicie, widzowie, kurwa.
Se han quitado algo de presión, pero no tienen que bajar la intensidad.
Kurwa mać. Ja nie wierzę. Jeszcze przycięcie, tak, mhm. To co lubię najbardziej.
Lizarazu. Menuda birria de pase.
Ja pierdolę, jak wy zagrywacie tą piłkę. Żeby tu się niebezpiecznie nie zrobiło.
Lewandowski.
Bo tutaj wuja przyfarciło mu się, no niestety.
Ronaldinho. Bien visto.
No kurwa.
Ha adivinado las intenciones.
Estupendo corte.
Na razie jest nieciekawie, bo no niestety przegrywam te spotkanie na razie.
Sigue salir.
Ale tutaj Maradona wcale sobie nie poradzi tak dobrze. Ronaldo próbował strzelać. No wuja kurwa miał szczęście z tą akcją.
Vaya, que bien ha reaccionado.
Żeby się nie okazało, że to jest zwycięska bramka.
Una parada de muchísimo mérito.
Chujowo by było przegrać w pierwszej połowie na początku. Po tylu akcjach, kurwa. Leć, kurwa, leć, kurwa, leć, kurwa.
Y de repente, una nueva opción de salir a la contra.
Esto es lo que suele pasar.
Co wy robicie, kurwa? Tak się nie gra w piłkę.
El corte ha sido crucial. Se veía que esa jugada tenía mucho peligro.
Dobra, biegniemy, kurwa. Bierzemy ich na chuja.
¡Qué maravilla! Lewandowski.
Lewandowski sobie nie poradzi. Nie na mojej warcie.
La controla Messi. Maradona la controla.
Kurwa, oddał mu piłkę jebany.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Penaldo.
No ha tenido suerte con esa pelota en profundidad.
Bueno, bueno, que ha calculado mal y ya está. No es el fin del mundo.
Dobra, dobre wypuszczenie. Teraz tylko podać.
Bien medido. Ha visto ocasión clara.
Kur... Zablokował cwel. Aż się człowiek nie może pohamować z emocjami. Będzie pierwszy tak długi film na tym kanale. No i oczywiście, kurwa, trzeba było to spierdolić.
Y de repente, una nueva opción de salir a la contra.
Nie może być za dobrze.
Qué rápido cambian las tornas, ¿eh?
Dobrze, pięknie. Tutaj podanie.
Pase en profundidad a Messi. ¡Messi!
Aj, kurwa.
Buena oportunidad.
Tak niedaleko.
Pésima finalización.
Han encontrado espacio por el centro y buscado el desmarque justo hacia la portería rival.
Niewiele okazji tutaj brakuje, ale...
Ale dalej jestem skuteczny.
Okazji jest od... Okazji... No jak chuj, dostałeś podanie jedno i to był twój jedyny strzał.
Ale skuteczne podanie.
La jugada pinta bien.
No kurwa, ode mnie.
Buenas combinaciones y avanzan.
Pewnie, że skuteczne.
Oh, muy, muy bien visto.
Kurwa, no.
¡Messi!
No, ja pierdolę.
No, está perdiendo la pelea.
No. Ja pierdolę.
Recuperan la pelota.
No, kurwa, ile tych prób będzie?
Juega hacia la banda derecha.
Cały czas kurwa próbuję, a wuja ma szczęście jak chuj.
Parece que sale de esa. Pase en profundidad a Messi. Vuelca hacia la derecha. La cuelga. Vaya remate de cabeza.
Messi kurwa z główki z tylu metrów chciał.
Mala, mala definición.
Nie wiem, czy coś tego będzie. No nie powiem, na razie jest ciekawie.
Final del primer tiempo. Los jugadores marchan ya hacia los vestuarios. Vamos a ver qué son capaces de ofrecernos el campo.
Kurwa dziewięć strzałów i żaden nie wszedł. Dobra widzowie, teraz następną część nagrywa wujas.
No creo, la verdad, que necesite cambiar nada en la segunda parte, ¿eh? Pero en sí mismo, seguir un plan de juego.
Zobaczymy, jak mi pójdzie, może presja zejdzie.